Zdradzę Ci jedną tajemnicę. Czy wiesz, że Twój głos rezonuje? Czy Ty wiesz, że nie tylko to, co Ty mówisz, tylko to, jak Ty mówisz, wpływa na Twoje ciało? Czy wiesz, że Twoje komórki funkcjonują w rytmie i ten rytm zależy od tego, jakie wibracje ma Twój głos? Jeżeli mówisz życzliwie, spokojnie, odpuszczasz emocje, Twoje ciało jest spokojne. Natomiast jeżeli masz napięcie w głosie i emocje niepozytywne, ciało włącza ochronę, włącza system sympatyczny i wtedy nie regeneruje, nie odnawia się, obniża odporność, bo każda komórka się stresuje, ponieważ intonacja, którą komórka rozumie, nie jest taka, przy której jest w stanie regenerować. Zastanów się. Zastanów się nad tym, że sposób, w jaki mówisz, wpływa przede wszystkim na Twoje osobiste zdrowie. I zacznijmy być życzliwi przede wszystkim dla siebie.